Hejka, tutaj Aika, witam was w kolejnym dniu Vlogmasa. Mamy dzisiaj drugi grudnia, a oznacza to, że to jest drugi dzień Vlogmasa. Vlogmasa dzisiaj na, na razie otworzymy sobie kalendarz adwentowy od kuzynki, bo muszę się zbierać do szkoły i raczej rano będę je tylko otwierała. Mamy tutaj takie małe okienko, nie mam pojęcia, co tutaj jest. Ma to troszkę taki dziwny kształt, ale otwieramy. Kawa. Hmm? Co to jest? Doniczka? Nie mam pojęcia za bardzo, co to jest, bo jest tutaj doniczka i jest tutaj narysowany kwiatek i jest tutaj taka obrazkowa instrukcja, która pokazuje, że trzeba włożyć tutaj nasionko, ym, nalać wody i podobno roślinka wyrośnie, więc chyba o to tutaj chodzi. Więc otworzymy. Rzeczywiście, dobra, to chyba będzie ziemia, ale nie wiem. A tutaj mamy te nasionka. Tu jest napisane, że są to margarity, chyba to są jakieś margarity, coś takiego, a to wydaje mi się, że musi być ziemia, bo widziałam już gdzieś na internecie, że jak się naleje do takiego czegoś wody, to wtedy zrobi się z tego ziemia. Okej, bardzo fajne. Hej, skończyłam niedawno szkołę, ale pogoda nie jest za najpiękniejsza, a ja mam jeszcze pół godziny do autobusu ponad, bo musiałam iść paczkę wysłać, bo wczoraj sprzedałam rzecz na Vinted, no i teraz jestem obok McDonalda i idę sobie, nie wiem, na dwa czy na coś, bo ja tak bardzo super tak głodna nie jestem, ale chciałabym dwa spróbować w tym roku, bo jeszcze go nie jadłam, więc... Rozterki życiowe Ajki. Byłam w McDonaldzie, ale nie na Dwalu, bo mi kasy nie starczyło. Miałam, nie wiem, dziesięć złotych drobnych, no więc y, wzięłam sobie chickera i frytki, taki zestaw, bo to jest coś, co bardzo uwielbiam. A Drwala kiedy indziej spróbuję w tym roku. Wy w ogóle widzicie, co tutaj się dzieje? Jak tu pada śnieg po prostu. Ja nie mogę po prostu z tego. Jest mi zimno potwornie w ręce, bo nie wzięłam rękawiczek takich pełnych. Wróciłam właśnie niedawno ze szkoły, z autobusu, bo byłam w szkole i musiałam przejść się na pieszo, a pada śnieg, więc szłam powoli, bo naprawdę jest przepięknie, ale jest teraz ciemno, więc nie będziecie za bardzo widzieli śniegu, ale rano wam pokazywałam yy, drugie okienko w kalendarzu adwentowym, jak otwierałam. I teraz wedle instrukcji, którą mam tutaj, yy, zasadzimy, a raczej zasiejemy kwiatka. Ma być to margarita, taki kwiatek, także otwieramy i zrobimy to wszystko wedle instrukcji, która jest podana tutaj, taka obrazkowa. Jakbyście słyszeli jakieś dźwięki, to jak zwykle moje psy. Otwieramy kwiatuszka.
Na początku mamy do tejże doniczki glinianej włożyć to coś, to ma być ziemia, a następnie dodać, jest napisane trzy kropelki wody, także dodamy trzy kropelki, nie mam jak, więc zrobimy je palcem. Uwaga, zobaczymy, co się zadzieje. Mm, troszkę więcej, uwaga. Uwaga, nalewamy. A, troszkę mi się wlało. I co? I co teraz? No i co teraz? Hello? Ja to zrobiłam. Myślałam, że z tą ziemią coś się... Czekajcie, co? Ona rośnie? Nie wiem. Myślałam, że z tą ziemią bardziej coś się stanie, bo jak widziałam jakieś TikToki czy coś z taką że ziemią, powiedzmy, z czymś takim podobnym, że ludzie zalewali to wodą, to to wtedy tak bardzo rosło. No a tutaj, no niestety troszkę urosło, ale nie tak bardzo, więc jeszcze zalejemy wodą. Mam tutaj chusteczkę. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy ja to dobrze robię. No, ale w każdym układzie było tutaj po prostu pokazane, żeby włożyć to, nalać kilka kropelek wody, następnie nasionka, nalać kilka kropelek wody, no i ma być roślinka. Pewnie za jakiś czas będzie roślinka, wiadomo, że to nie zadziała ekspresowo. A, dobra, już zakumałam, o co chodzi, to nie ma urosnąć, po prostu ma się tak, wiecie, yy, rozwarstwić, rozwalić, żeby po prostu była to zwykła ziemia. Okej, dobra, to już kumam. Mam tutaj trochę ziemi, także teraz bierzemy tą saszetkę z margaritą, czyli z takim rodzajem kwiatów. Także otwieramy. I następnie wysypiemy te ziarenka. Ziarenka wysypane do wody. I będziemy czekać, co się dzieje. Bo teraz nie wiem, czy w zimę to tak dobry pomysł, żebym to robiła, bo jednak, yy, no jakby nie powiedzieć, nie ma dużo słońca. No ale, ale... I czekamy teraz na cud, będę wam tutaj wszystko aktualizowała. Zobaczymy, czy to zadziała, bo zobaczcie, ja mam tutaj takiego baby, baby kaktusa, zobaczcie. To jest baby kaktus, a to jest ta doniczka i ten baby kaktus jest o wiele mniejszy od tego. Hejka ludziska, tutaj Aika, witam was w trzecim dniu Vlogmasu, mamy trzeciego dnia i teraz aktualnie nagrywam GoPro, bo stała się dziwna rzecz. Obudziłam się i mój telefon miał dwa procent, a mój telefon przed pójściem spać miał jakoś tam około sześćdziesiąt procent i się obudziłam i miał dwa procent i nie wiem, o co chodzi, bo wczoraj mam problemy z siecią, więc nie wiem, ale teraz się ładuje, więc mam nadzieję, że jak najwięcej się naładuje przed szkołą. No i teraz otwórzmy sobie okienko jak co rano, bo jak nie zrobię tego rano, no to potem będę ciągle myślała o tym, co jest w danym okienku. Mamy trzeciego dnia, mamy na razie spośród tych trzech okienek największe, także otwieramy, uwaga.
<gasps> Dostałam hanuty! A hanuty to moje ukochane słodycze z Niemiec, więc dziękuję, kocham hanuty nad życie. Więc teraz będę miała zapas hanutów, bo dawno ich nie jadłam. A teraz idę się ogarniać do szkoły i teraz tego wam nie będę nagrywała, bo musi mi się telefon naładować, a nagrywam teraz i telefonem, i GoPro, i tak wiecie, mieszam to wszystko, więc teraz tego nie nagrywam.
Tymbarek.
Hejka, tutaj Aika, witam Was w czwartym dniu Vlogmasa. Otworzyłam już dzisiaj kalendarz adwentowy, bo okazało się, że nie ma prądu, więc za dużo nie mogę porobić w domu, bo chciałam dokończyć mój tort, ale no aktualnie nie za bardzo mogę, więc przyszłam do łazienki. Muszę mieć świeczkę, bo ciemno jest tutaj, bo nie mam światła, więc mam świeczkę i chciałam dokończyć rano tort, a się okazało, że nie ma prądu, więc aktualnie tego nie mogę zrobić. Ale będę chciała to dokończyć. Pokażę Wam, co dzisiaj było w okienku w kalendarzu adwentowym, bo były fajne dwie maseczki.
Będziemy, będziemy kiedyś testować, bo ja maseczek tak dużo nie robię. Zobaczcie, jak pięknie jest tutaj na podwórku. Jest przepięknie, dlatego muszę z tego skorzystać. Tutaj mamy naszą piękną choinkę, a tutaj ptaszki sobie latają, więc jest po prostu przepięknie i korzystają z karmnika. W poprzednim vlogmasie wam właśnie pokazywałam ptaszki, jak lecą do karmnika, jak wyjadają z karmnika, więc bardzo, bardzo dobrze. Tak aktualnie wygląda ten tort. Ten tort miał być czterowarstwowy, miałam te dwie warstwy przeciąć na pół, ale tego nie zrobię, bo nigdy tego nie robiłam i nie chcę tego zepsuć. I ten tort będzie przykładany bitą śmietaną i sosem takim ze słonym karmelem z kajmaku, więc taki to będzie tort. Robię go na próbę, bo na święta chciałabym zrobić jakiś tort. Guys, you see this? Widzicie, ile tu jest birds? O właśnie, odleciały, ale było ich bardzo dużo. A tutaj jest karmnik i co chwilę podlatują, bo jak jest śnieg, to mniej mogą zdobywać pokarmu, więc korzystają z tego, co dają im ludzie. Jeśli ktoś z Was zna się na ptakach, to niech mi powie, czy to jest gołąb, ale wygląda jak gołąb, więc yy, myślę, że to jest gołąb, ale ja tak na ptakach bardzo się nie znam. Myślałam, że podleciał teraz do karmnika, ale nie jest tutaj wyżej teraz. Do karmnika jeszcze większego ptaka niż te, które są tutaj w karmniku nie było, ale widzę, że zaczaja się jeden z tych gołębi. Także zobaczymy, ponagrywamy je, bo to jest ciekawe właśnie. To jest fascynujące, taka obserwacja. Myślałam, że ten gołąb poleci teraz do karmnika, bo jest na tej desce, a pod tą deską jest właśnie karmnik, więc obserwuję, bo bardzo mnie to ciekawi, czy ten gołąb podleci właśnie tam do karmnika. Ludzie, nie wierzę w to, co się dzisiaj tutaj dzieje. Był gołąb, a teraz jest dzięcioł, rozumiecie to? Mam dzięcioła. Zawsze były tutaj sikorki te z żółtymi brzuszkami, a teraz był dzięcioł. No naprawdę, dzisiaj mnie te ptaszki zaskakują, bo zawsze widziałam tylko sikorki oraz takie małe ptaszki, których nie rozpoznałam. Nie wiem, co to były za ptaszki, ale dzięcioł, dzięcioła tu widzę pierwszy raz, tak samo gołębie, naprawdę. Wracam do kuchni, bo wrócił nam prąd właśnie przed chwilą i będę kończyła mój tort. Tutaj moja mama gotuje pyszny gulasz, tu jest gotowa zupa, e, chciałam powiedzieć brokułowa, ale buraczkowa. A ja kończę robić mój tort.